Jak zaplanować majówkę w pięciu prostych krokach. Krok pierwszy. Sprawdź kalendarz. W tym roku majówka wypada od czwartku pierwszego maja do niedzieli czwartego maja. To aż cztery dni wolnego, a może być go jeszcze więcej, jeżeli sprytnie zaplanujesz urlop. Krok drugi. Wybierz kierunek. Zamiast popularnych miejsc postaw na coś mniej oczywistego. Na przykład zamek Grodziec w województwie dolnośląskim. To gotycki zamek położony na wygasłym wulkanie z możliwością noclegu. Lub zatopiony las koło Czołpina w województwie pomorskim, gdzie z plaży widać pozostałości pradawnego lasu zatopionego przez Bałtyk. To idealne miejsce na spacer i fajne zdjęcia. Krok trzeci. Znajdź inspirację z Findią. To bezpłatna mapa pełna ciekawych miejsc tworzona przez podróżników i influencerów. Krok czwarty. Spakuj się z głową. Majowa pogoda zmienia się co godzinę. Ubierz się warstwowo, weź coś przeciwdeszczowego i załóż wygodne buty. Krok piąty. Zaplanuj transport. Jedziecie ekipą z autem? Świetnie. Wyjedźcie wcześniej, a unikniecie korków. Może jednak pociąg albo rower. Pamiętajcie, nie musicie jechać daleko, żeby zobaczyć coś pięknego. I to już wszystko. Pamiętajcie, zapiszcie sobie ten filmik. Majówka sama się nie zaplanuje. Masz jakieś sprawdzone miejsce albo tipy? Podzielcie się nimi w komentarzu.